Cześć drodzy widzowie, ja jestem Bob Inwestycje, a w dzisiejszym materiale zrobimy sobie podsumowanie całego tygodnia. Ale przed tym wszystkim chciałem was zaprosić na mojego Discorda, gdzie aktualnie znajduje się konkurs na dwadzieścia Paysafe Card, link znajduje się w opisie. No i wracając do głównego tematu materiału, zacznijmy sobie chociażby od Dreamhacków dwa tysiące czternaście, tak, tych naklejek Dreamhacki dwa tysiące czternaście. Ostatnio była na nich dość mocna manipulacja, jakby nie patrzeć, i dalej poniekąd jest, chociaż już cena tak naprawdę na większości z tych naklejek zaczęła sobie powoli spadać. Ale dlaczego była manipulacja? Dlaczego to były nienaturalne wzrosty? No odpowiedź jest bardzo prosta. Jakim cudem takie Fnatic może być droższe od Dignitas bądź chociażby Cloud nine? W jaki to sposób? No to jest nierealne. Podobno jakieś Chińczyki zainwestowały w to dziesięć milionów R M B-ków, czyli tej waluty tak naprawdę bafowskiej, i wykupili większość. Jaka jest w tym prawda? Nie wiem, lecz możemy się domyślać, biorąc pod uwagę, że Fnatic, czyli jedna z gorszych holo, jest najdroższa. Kolejne fale beta testów są rozdawane przez Valve. Dokładnie to ósmego w zasadzie września zostały rozdane kolejne fale. Jeżeli mieliście Prime plus rangę, to mogliście otrzymać ową betę. Dajcie znać w sumie w komentarzu, czy otrzymaliście, bo z tego co widziałem, to mało kto ją otrzymał, a fale były dość mocno rozdawane, nawet Valve napisało na swoim Twitterze, co może również świadczyć tak naprawdę o tym, że zaraz będzie Source dwa. Source dwa za rogiem. Holo z Paryża zaczyna spadać. Tak jak było to omawiane tydzień temu, według mojej opinii ilość holo powinna po prostu się zwiększać, a ich cena zmniejszać. I to się aktualnie dzieje, jakby nie patrzeć. Plus jest aktualnie dzisiaj dziesiątego września rekord, jeżeli chodzi o jakąkolwiek promocję Majora, a mianowicie osiemdziesiąty dzień, rozumiecie? osiemdziesiąt dni już trwa ta promocja, to jest po prostu chore. A jak już jest mowa o naklejkach, to wspomnijmy sobie jeszcze o Sztokholmie i Antwerpie. Ktoś dziewiątego na dziesiątego, czyli dzisiejszej nocy tak naprawdę, wyprzedał duże ilości holo ze Sztokholmu, jak i Antwerpu na buy orderach. Serio, wchodząc sobie tak naprawdę rano, dzisiaj dziesiątego września, mogliście zaobserwować, że większość holo weszła na buy orderach. Bardzo to jest ciekawe tak naprawdę, czy osoby, które wyprzedające się z tych holo będą wchodziły sobie powoli w Paryż, czy jednak będą przygotowywały się na te spadki Paryża, które w mojej opinii powinny się pojawić. Nie wiemy, lecz dalej możemy się domyślać. A jak już możemy się domyślać, to skrzynki również sobie troszeczkę poleciały w górę, ale jednak nie aż tak bardzo. No niestety, niektóre skrzynki chcą lecieć w górę, chociażby taki Snakebite, jak sami wczoraj mogliście zaobserwować, oraz takie Fracture Case, ale dalej lekko są trzymane przez tą promocję na Paryż, bo pamiętajcie, że jak jest promocja na Paryż, to przeciętny powiedzmy Maciek woli otworzyć dwanaście kapsułek niż jedną skrzynkę. No bo nie oszukując się, co byście woleli zrobić? dwanaście razy kliknąć otwórz, czy jeden raz kliknąć otwórz? No odpowiedź jest tak naprawdę oczywista. No i wracając znowu tak naprawdę widzowie do Paryża, to potężne buy ordery na Paryż po prostu zanikają. Tak jak było z początku miesiąca września, bądź tak naprawdę w połowie sierpnia, buy ordery były potężne. Po kilkaset buy orderów tak naprawdę na każdą wlepkę, nawet po parę tysięcy. A teraz? A teraz te buy ordery zanikają. Gdzie one są? Gdzie? Gdzie? Bo ja ich powoli już nie widzę.
Co to oznacza dla nas? Oznacza to, że najprawdopodobniej na dniach bądź na tygodniach będziemy obserwowali wielki upadek Paryża. Czy tak będzie? Nie wiem. Dalej jest to moja opinia, lecz możemy się tak naprawdę domyśleć. A jeżeli ktoś chce z Was kupić tak naprawdę Buff Balance od zaufanej osoby, to zapraszam Was na mojego Discorda. Napiszcie do mnie na P W, a na pewno się jakoś dogadamy. Trzymajcie się i cześć.